E, Witam Państwa, Mańkiewicz Wojciech, e, firma Manitou Polska. Jesteśmy w tej chwili na, tagrach, na targach Agro Show e, w Bednarach koło Poznania i wystawiamy się tu wspólnie z naszym e, dealerem bardzo mocnym na Wielkopolsce, firmą Agromix. E, Co jest dla nas ważne? Ważne, chcemy się pokazywać z dealerami, chcemy, aby klienci widzieli, że my jako koncern, jako, jako fabryka bardzo mocno ich wspieramy, bo razem tworzymy biznes. E, oferta dla klienta zawsze jest ofertą wspólną, jest to producent i dealer. To jest bardzo istotne. E, nasza oferta jest na tyle mocna, na ile mocny jest dealer lub na tyle słaba, na ile on jest słaby. Tak to wygląda, dlatego gdzieś tam bardzo mocno chcemy wspierać naszych dealerów, promować, pomagać im w serwisie, w sprzedaży, w dos- dostępności do części. Jest to bardzo istotne. Z ciekawszych ofert, to, to co dzisiaj chcemy tam na targach zaprezentować, to są wszystkie maszyny e, przegubowe. E, ciężka ładowarka przegubowa z teleskopem, jest to rynek fajny, rozwijający się, oraz maszyny kompaktowe e, w stylu dwie tony do dwóch i pół tony, cztery do sześciu metrów. Zapraszamy na nasze stoi-, stoisko. Można śmiało się tu przyjrzeć maszyną na miejscu. Bardzo fajna koncepcja i oczywiście do naszego dealera firmy Agromix.
Adam Piotrowski, Agromix Rojęczyn, zajmuje się marką Manitou w firmie Agromix. Jesteśmy dealerem e, ładowarek teleskopowych dla rolnictwa. E, od, współpracujemy z organizacją Manitou od piętnastu lat. E, jesteśmy bardzo zadowoleni z tej współpracy, ponieważ to jest jeden z najlepszych produktów dostępnych dla, w tej chwili dla rolnika. E, ładowarki teleskopowe w tej chwili to są najważniejsze maszyny tak naprawdę, ponieważ one pracują codziennie w, w gospodarstwach, w dużych, małych. Znajdujemy się na wystawie AgroShow, gdzie wspólnie z, z Manitou wystawiamy około ośmiu modeli. Oczywiście dostępnych jest o wiele więcej, tak? Jest bardzo duże zainteresowanie małymi modelami kompaktowymi, a także dużymi ładowarkami typu osiem cztery zero, tak? To są duże, fajne, ciężkie maszyny, które w dużych, w dużych gospodarstwach świetnie się sprawują. Jeżeli chodzi o Agromix, tak, staramy się mieć w ciągłej sprzedaży te maszyny, czyli klient zawsze może do nas też podjechać, zobaczyć, przejechać się, e, sprawdzić, jak ta maszyna pracuje. Zawsze mamy kilka modeli, kilkanaście modeli do wyboru. Jeżeli chodzi o Agromix, w tej chwili e, zajmujemy się sprzedażą na terenie Wielkopolski. E, posiadamy, posiadamy około siedmiu, ośmiu handlowców, którzy jeżdżą tylko i wyłącznie na Wielkopolsce i starają się doradzić odpowiednie maszyny. Dysponujemy, dysponujemy około ośmioma wozami serwisowymi, które są dedykowane tylko i wyłącznie do Manitou, żeby to w razie jakiejś awarii, niepotrzebnych nieprzestojów, e, serwis dojechał jak najszybciej, przez to w przeciągu dwudziestu czterech godzin i żeby uruchomić tą maszynę.